No. Klaudiusz jest.
Ja.
Cześć, Klaudiusz.
Cześć. Cześć, cześć, cześć.
No. Co ja chciał powiedzieć?
No i chciałem bardzo pozdrowić pani Michalinko, dziękuję za fajne dary, żeście mi dali, no.
No.
Wiadomo, no i, no, i dużo ze serca życzę, no, żebyście mieli dużo zdrowia, pomyślności, no i wiadomo, coś, no tak, żeby było wszystko dobrze, no.
Fajnie, fajnie, dobry. Jest dobrze, jest dobrze. Pani Micha- Michalinka się będzie cieszyć razem z mężem tego.
No, ja. Tak jest, no. I dużo zawsze, no,
Połóż się te wody. Zanieś się te, te ciuchy tam, no.
tak jest.
I Klaudiusz, to pojedziesz z nami, nie? No. Pojedziemy, Klaudiusz tam po te drzewo tam my obiecali, nie?
Tak jest.
Nie, Michael?
Ja bym powiedział. Ja, ja.
Bo tam reszta zostało, to wiesz, przywieziemy.
No, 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 tak jest, wiadomo co innego. Nie ma sprawy, zawsze pomaga.
No, także
Ja to jest taki człowiek, że zawsze pomaga.
ja, no, ja ci wierzę, wszystko wiemy.
Nie pomagacie, to wiadomo, też wiadomo, ten, no,
Tak, co, co, wiesz, pojedziemy, bo tym panom też drzewo to, to, to przywieziemy, to sobie czym polić, wiesz, to zaś porozwozimy do, do chłopców, wiesz jak, bo ty samo drzewo widać pełno, ty się już narąbał, patrz, wiele tam jest most, wiesz, ale, jasne,
no, no, mam coś, no. Aha, no to fajnie, okej. Ja, no to, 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 to dopiero próba jest, nie? Wiadomo, nie, no. Ale wolę mieć zabezpieczenie, tak jak będzie, tu mam fajny pies, mam wszystko, mam fajna buda, wszystko tego, no.
no,
I no się no tym, po tasi się brał, bo o tym właśnie, o Achim, prosiłbym cię o jedna rzecz jeszcze.
ja, no, no,
Jakbyś te szynki takie zaśmiał, takie, takie.
a te krzyki, no to weźmiemy stąd, kaj, kaj chodzisz do sklepu, no to tam jest tego, no,
Ja, takie, no tego. No właśnie, no ja by tym, bo chyba tego naszego ochroniarza spotkali, wiesz? Bo tam że ten drugi to on mnie, on też mnie, no, no wiesz, jak no, mówię, no, patrzy na mnie, tego i, no, i pozdrowienia, bo tego, tego, takiego grubego, tego wąsatego, nie?
ja. No ja dziękuję, dziękujemy mu, dziękujemy.
No a ten drugi to też wiadomo, to też no.
No, ja wiem, bo my tam łazimy do sklepu, to ten sklep nam się tak, wiesz, <laughs> spodobał, bo, bo w ogóle tam i w niedzielę otwarte i wszystko, wiesz, no.
Ja do Intermarché, no. Ja, tam mamy fajne tego, no. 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 Ale ja ci powiem, no, kurde, no, mnie to tak cieszy, nie, że cię wszyscy oglądają, nie?
No.
Wszyscy cię oglądają, to już wiadomo, nie? No, u ciebie no palec widać, nie?
No.
A reszta ją. <laughs> Michael, i Michael, i Michael, nie?
To je pierun, nie? To je czysty pierun, ja.
Pocieszny, pocieszny.
Wszyscy Michael, nie?
Ty będziesz wesoły Romuś.
No. No.
Miał ksywa, pseudonim.
<laughs> To co, jadymy, obcy?
Pano ty, ja, ja nie no, ja nie ma sprawy, no.
No.
I ale wszystkich pozdrawiam w środku, takie, wszystkie takie, i,
No.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
i no, i jeszcze, no, pani Kasia bardzo, no.
No, dobra.
Bo to mi bardzo pomogła.
Klaudiuszek, jadymy, chodźcie, chodźcie.
Jak cię, chodźcie, no ja nie.
Chodźcie, weźcie do auta. Michael, weź pierwszy, Klaudiusz ostatni i łunę, wiesz?
A, ma, a mogę? Wiem, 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 wiem,
No. Dobry, dobry. Są my u Tomka w Zabrzu. Po reszta drzewa my przyjechali. Tomek zaś zadzwonił nam. Umówiliśmy się na kiedy, to znaczy na dzisiaj.
No i teraz jest Michael też, Klaudiusz. Nie Michaelos. No, <laughs> no.
Dobrze jest.
Dziękujemy mu za te dzieło Tomkowi.
Dziękujemy, dziękujemy panu Tomkowi, nie?
Klaudiusz, ja ci zaraz pomoga, Klaudiuszek, no.
Nie, dobra, się zrobię, fajnie, ale fajnie, fajnie, tak robota, nie?
No. Ja?
Mówię, to jest kurde, to jest uciecha, nie?
No.
Wiadomo, nie?
Ja, Klaudiusz, widzisz.
Dobra, jest fajnie. Fajnie, bo to potem są takie ryby.
I rubę to będzie, będzie wam długo trzymać w piecu, wiesz?
Ja, fajnie, fajnie, fajnie.
No.
Tak, jest.
No. Dobra.
Jest, jest.
Widzisz. Fajne takie domki, nie? Dobra, Michael, wysuwajcie obcy. Klaudiusz z nami pomogł wysuwać.
Uwaga, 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 rurki lecą, rurki grzebiane.
Te ruki to na przodek wyciepcie, wiesz? No. Kazik zaraz wylezie, to wyjść, to wciepnie do piwnicy się. No, idzie Kaziu. Cześć Kaziu, chodź.
Kurde, Kazik, to ty ja!
No, no Kaziu, no.
Nie, nie wierzę, te kupa lotny, jego znowu.
<laughs> Ja? <laughs>
Ja to nie wierzę, nie. Kurwa, Klaudiu, weź od razu, Klaudiu.
Te, do Kaziu.
No dokładnie.
Szepuj cię obcy. No. Kaziu, szepuj, szepuj.
Ja w to nie wierzę.
No. Szepuj, Kaziu. Tu na ziemię, tu, albo tak szynka mu zostaw, zostaw.
No weź to już pod domek zanieś.
Michael, no. Nie, nie ryczcie człowieku, jeden z drugim.
No zanieś se to pod chałupę.
No. Daj to tu na schody się, no, daj to mu. Tu wysłuj, bo ta księga jest, musimy oddać. No. Klaudiusz, szepuj na ziemię.
Na ziemia się potem zbierą.
No. Nie wodźcie się, nie wodźcie się. Hmm. No. To też wysuj, bo ta księga musimy wziąć, wiesz, Klaudiusz? No. No. To teraz się znocie, nie? No.
No, a jak?
No, ja, ja go to się zno.
No.
No.
Wiem, gdzie mamy do dziury, no nie?
Ta księga daj na na razie, Michael, wiesz? Bo to nie jest nasza, nie? To nie jest księga nasza tam.
Ta jest y, Lublina, a ta jest warzywniaka.
A ta jest warzywnego, nie? No.
No i tak trzeba po warzywka jechać.
I, no, jadymy po warzywka, no. Dobra, szczepuj. Kaziu! No. Jeszcze szczepuj, szczepuj, bo musimy tam do lasu jechać tego. No.
No i to widzisz. A za gdzie przyjada? No i zobaczę tu warzywka.
Dobra, dawaj graba.
Trafimy się.
To na razie tyle.
Gada. No hej.
Klaudiusz, widzisz, przyjechali my.
Ja, ja, hej.
Pokazać ci, jak, jak Marek jest ze Beatką mieszkał, wiesz?
No, nie ma sprawy, okej.
No ale widzisz, ty, Michael, dzwonili my teraz, nie? Do Beaty.
No, tak jest, no.
Bo te drzewo my mieli ściepnąć, nie?
Tak, wiesz, się rodzi, ale teraz ale potem
Ale co, jak powiedzieli są?
Do Bielszowice.
Jak w Bielszowicach na robocie.
Wiesz, tak, tak, wiadomo, to się, nie?
Potem przyjadymy z tym drzewem im dać, pójdź obcy wam, to znaczy ciebie pokażę, Klaudiuszka, jak
Tak, no. Dobra, to ma sprawę, okej.
A ja wcześniej, ja wcześniej mieszkał.
Beatka i Boguś mieszkał, no.
Aha, no
No bo drzewo trzeba potem ściepnąć, tam jest drzewo.
przede mną jeszcze tak.
Ale nie ściepujemy teraz, bo mogą to w coś załadować, na gotowe przyjść.
Ja, no to zobacz.
A jak przyjdą Marek i Beata, to na gibko się to tam świeże, nie?
Była ziemianka wcześniej.
Tu jeszcze on jest, Klaudiusz, Boguś mieszko.
O kurde, gdzie są dialogi, ja?
Ja.
Trzy,
O, jak to
Hmm.
praktycznie,
<laughs> zaskoczony jestem normalnie, nie?
No.
praktycznie trzy.
No.
O kurde, no nie, no, ale to, ale, ale, no moje współczuję, tak, ale no to, to, no.
No, idź, idź. Będziesz widział, no. Także, kurde, godą ci, Klaudiusz, tu, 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 dużo jest takich ludzi, co, co mieszko, wiesz?
No, ja to lubię o co chodzi, no, ale wiadomo, ale pierwszy raz wiadomo, właśnie to bardzo trzeba wyjść jakoś, wiadomo.
No i trzeba z tego bagna, no. Mu, mu, musi ktoś wyleźć. Jak ty to, jak będziesz chciał, to będziesz wyłaził.
No właśnie, no.
Wiesz, o co chodzi.
No, ja wiem, o co chodzi, no.
Michael też tak ciężko miał, ale też wychodzi.
No, ty wiadomo, no jak to jest, no.
Wiesz jak, no. Domy rady.
No, ja będzie bardzo,
Ale ja ci chciał pokazać, jak, jak tu jest.
no, witam się, no.
Chodź, chodź, Klaudiusz.
Ja pierdolę.
No.
No, tu była y, pierwsza forteca.
No, to tu na dole.
Teraz?
Tutaj.
No, no, no.
Tu na dole.
No ja tutaj, tutaj za, zaczynałem tak jakby, no.
O kurde, bele.
No.
Bo przede mną tu jeszcze taki znajomy, on już niech mu lekka ziemia.
Aha, widzę, widzę się, no.
No później ja to po nim przejął, no.
No.
Ja się kręcę, no.
A później całkiem to się spaliło. No to poszłem byle gdzie, no.
Ale nie, idźcie, no kurde, ja się
No.
Y, pierwsza hacjenda to tam powstała.
kręcę.
No.
Jak ja?
Ja.
Ja no pójdź tu pokoza.
Tutaj. Tu Boguś mieszka, wiesz?
No, tu Bogdan mieszkał.
No, no, no.
No z Kasią.
A wcześniej Bogdan w pierwszej budce mieszkał tam.
No Kasi nie ma, nie?
No.
No. A ten hajzel to stoi już Michaela wyście mieli, nie? Ten hajzel.
No on już tu chyba stoi z piętnaście lat.
No.
To
Tutaj też.
Będzie.
jak my tą ziemiankę mieli, to z Luckiem, z Luckiem nieboszczykiem my to budowali, no.
Ja. No.
Z Stachem, z Krysią, no.
No.
Ja się fajnie są, no nie, no, na blacha, na blasze też fajnie się tutaj robi.
No. Ja też idzie na blaszę przypiec.
No, a
No, też coś fajnie.
Teraz ci pokażemy zaś kaj, kaj wampirek mieszkał.
tu teraz my, tu jest budka
No,
Z Beatą.
dwa,
no i fajnie, no.
No.
budka dwa, a tam jest budka numer trzy.
No.
Nie, trzy, ja.
Ja.
A tam na środku jest na razie ząg.
No.
<laughs> Nie żartuję, chodź, idziemy.
Tam ma Bogdan drewutki jeszcze
No, żarty żartami, kurde, nie ma się z niczego śmiać, bo to, kurde, nie ma co do śmiechu.
No, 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 chodzi, no. No, no, no nie ma no, wiadomo, no nie ma tu wiadomo, wiadomo, to
No.
Dzisiaj wszystko masz, a
No, a jutro mogę
no, to
jutro możesz nie mieć nic.
być, być na dnie, no.
no. A to ba, nie, bo właśnie to jest to, właśnie to się tak godo.
No.
Dzisiaj może się położyć, ale to może wysłać, nie?
No też, a, albo wylądować na ulicy.
A, no, no to. No, bo tak, no.
No. Potem im to się porozwozi, jak przyjadą, wiesz, wszystko fajnie. Po, no, pom, tym pomogą. No.
A tu mieszka Beatka, wiesz?
A zapomniałem się Beaty i wampira spytać, czy swoje te buldoki pozamykali.
No. <laughs> Te pieski. No. No, idziemy.
Tu, tu to warto, co?
Wiesz, no.
Tu jak mają, mają ustęp.
Tu też mają, widzisz? No.
A gdzie widzę o tym, nie?
No. I tutaj.
No ale tu kurczę.
No i tutaj mieszkają.
A tutaj sobie mieszkają.
No.
Tu mają okna na świat. Tu mają antryj.
No.
No widział się, o jak pięknie mają, no, pięknie mają.
Nie? No.
No, tam mają... E, ja no za, za drzwi tam mają kuchnię, pokój i pokój.
No, krótka jeszcze fajnie, no, no.
Ja.
No wiem, co chodzi, no widzę, no.
No Klaudusz, ale
A tu mają przedpokój.
Fajnie mają, ale no.
mają też piec, wszystko i tak, tak, widzisz, i dają się rady.
No, no też dlatego, no o co chodzi, no.
Widzisz, my dzwonili, czy oni są w doma, to znaczy w doma, no u siebie, nie, no.
No, no, no. Ja wiem, o co chodzi, no tutaj.
No ale to jest dom, nie, no wiadomo.
No wiadomo, wiadomo, no.
Jaki jest, taki jest, ale widzisz, zadzwonili, my zadzwonili to, no, to powiedzieli, że są w Bielszowicach, no a nie będziemy tego szczepywać teraz, wiesz.
No ale, ale, ale dużo pomogło, to wiadomo, ale no i dziękuję no, nie. Ale no, ale mówię, ale, ale
No nie, bo tu import
No.
bardzo jej dziękuję, no bo też jest w tej samej sytuacji, wiadomo, jeszcze tam, wiadomo, nie tak one, no.
No.
Ale bardzo im dziękuję, że no, fajnie mają, no, że nie mają, mają kaj się wyspać, kaj tego, że mają dach nad głową, wie o co chodzi, nie?
Ja. No.
To jest to.
Czekaj, bym ktoś dzwoni zaś, no widzisz, tak i to jest, zaś trzeba.
Że ciepło mają, nie?
Hmm. A tutaj się te całe drzewo się załaduje zaś do tego i zaś będą mieli czym polić. A potem Boguś tam przychodzi, też wiesz, jak tędy i, ten,
Tak jest. No, no.
No i się grzeje też.
i się potem ogrzać, bo Boguś nie mogę na razie mieć pieca padł, bo mogę się on się boi, wiesz.
No wiadomo o co chodzi, no. No wiem o co, aha, bo są jest, a?
No. Ja są, wiesz, jak, wiesz, on ma ciężko z, tym, z tymi nałogami, tymi roz, roz, rozchycony, roz, nie, nie ubliżamy mu, wiesz, ale ma też problemy jak pierun, wiesz, no.
No właśnie o to chodzi, no. Aha, no. No wiem, to wiadomo o co chodzi, no.
No i tak to jest.
No nie, no ale, no, ale wiadomo, ale nie żeby się to, to no jak ktoś się tym, no.
No.
Wiem jak, no, no to, no nie ma, nie ma, no, to ale idziemy, nie ma.
Także nie ma leko, widzisz. No, to idziemy, ja? To dawaj, pięciola, idziemy do ciebie teraz, zawieź to wszystko, ty tam.
Nie, nie ma sprawy.
Pozałatwimy, potem się pójdziesz na hołda, ty coś, nie?
No jasne, no co, ale, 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 ale pozdrowienia do wszystkich tutaj, bo takie, że jeżdżą, nie, ale to wielkie pozdrowienia, bo ty tak nie jestem na tym samym, kurde, leżali, no ale, no ale pozdrowić wszystkich to, no, no, no.
No, bo krepa godał, że krepa godał. No. No. Będzie dobrze. Pójdziesz się na hołda, bo tam... E, ja, bo brat godał, że brat godał, że coś wywożą, nie na hołdzie.
I dużo zdrowia życzę, żeby tam się namaldział.
Może jakieś kable będą albo coś, wiesz?
Ja, no to, no wiadomo, coś wiadomo, zawsze to, zawsze to jest jakiś pieniądz, nie?
Ja. Jasne.
No. A muzyki mam, nie?
To idziemy.
Hej, hej, no, ja pozdrawiam wszystkich.
To na razie tyle. Pozdrawiamy wszystkich. I gitara gro.
Nie no, to poszło.
No, hello, cześć. Marek, tu masz siekiera, zobacz. Naostrzono i nabito masz.
O, elegancko teraz by, no teraz będę miał.
Ten klin, wiesz? No. Dobry, Majkiem ten. Szczepuj, Marek, jak najwięcej tego drzewa, żebyś miał, bo trzeba porozwozić do wszystkich, wiesz? Bo my tu byli już. Ale właśnie było, my nie chcieli tego szczepywać, bo wiesz czemu?
My byli jeszcze w Bielszowicach, czekałem na hopa
Ja.
Czekałem na hopa, ale nie trafiłem go.
Ale dzwonił już mi.
No, my, my na, my na daleko pojechali.
A ja nie chcę, Marek, ja nie chcę żyć to zostawić razem z Michaelem, że, że tym, że my byli. Z Klaudiuszem, a nie chcę zostawić, bo by ci to porwali.
A no.
No. Chodź, Batko, będzie się też ładować. Cześć. No. Szczepujemy, wiesz jak, jak najwięcej. Bo trzeba do, do, do wszystkich porozwozić, wiesz? No. Dobre, szczepujcie, szczepujcie. Pojedziemy jeszcze ten, e, do Oli, do siebie, nie? Siekiera już można naostrzono też, wiesz?
Mhm.
Fajnie. No. Czepaj, czepaj, Marek, jak najwięcej. No, czepaj. No. A tam nie byliście na hołdzie, zobaczysz też na hołdzie?
Nie, jutro idziemy z Michałem.
No. No, to dobro.
Kurwa na gwoździe.
No. No. Tak nogami to ściepnijcie w tego. My tu byli, wiesz, z Klaudiuszem.
Aha.
Wiesz? Klaudiusz też nie, nie wierzył, że, że też tutaj tak śpicie tego, wiesz? Ten Klaudiusz co w tej rurze śpi, wiesz?
Aha, no.
No. On nam pomógł te drzewo ładować coś tam w Zabrzu, wiesz? No. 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 No dawaj pięciola i gitara gro, dawaj Michael też, kurde.
Ja, gitara bro.
Michaelos. I lecimy dalej. Beatka.
Ręka.
Dobra. To na razie tyle, hej.
Hej.
Ej.
Hello.
<laughs> Idziemy z Michaelem.
Witamy, witamy. Trzeba iść do lekarza na kontrolę.
Co Michael? No, co pół roku jest, nie? Jakoś jako.
Ja.
No przebadać się, nie? Czy wszystko w porządku? No, to pójdź, prowadź. Tu jest chyba górnicze, nie?
Ja.
No. Ja, a my idziemy tu się.
Aleja Legionów, nie?
Do twojej lekarki, nie?
Ja krzywą główkę jeszcze sprawdzę. <laughs>
<laughs> No, chodź tutaj, nie? Ja.
Ja. Ja, no trzeba żartować, nie?
Dobra.
Z rana.
Nie, żeby nie zgupieć.
No. A ja i tak głupi to wiesz.
No.
Teraz może...
Także dobra, no to...
Teraz mi może wybiją głupotę.
No to włazimy, pozdrowiamy wszystkich i będzie dobrze.
No. Życzymy dużo zdrówka.
No przede wszystkim. Hej, idziemy.
Omijać lekarzy.
No.
<laughs> Nie no.
No to na razie, hej.
Hej.
Dobry, dobry, Michael.
Witamy, witamy.
No. Mamy takie małe paczuszki, porobili my, nie?
Tak.
Tutaj, no, no, zaraz, zaraz będziemy gadać, tu mamy to porobione, no zamknę te auto, wiesz.
Co nam panie.
Będziemy usprawiać, no.
Dziękujemy paniom ze Szombierek.
Ja ze Szombierek, ze sklepu tego wielkiego, za te paczki.
Te jedzonko, te słodycze i idziemy wszystkim po, porozdować.
Porozdawać.
Idziemy najpierw do tego.
No, ja się też cieszę.
Jak to się nazywa, kurde?
Ja się też cieszę, bo wyniki dobre.
No ty się też cieszysz.
No ale leki trzeba, leki trzeba brać.
Michaelowi dzwoniła. No, Michaelowi dzwoniła pielęgniarka, to znaczy lekarka, że wyniki są dobre, płuca dobre. To wszystko jest dobre, no trzeba jeszcze lekarstwa trochę zażyć, bo na ten kaszel, na to nie, bo to, bo to tam jest te, te no kurde, te łune, bo gardło nie.
Tak.
Teraz paniewało ta gripa, no i jest dobrze, to, to się też cieszymy. A teraz idziemy do, do Marka i do Beatki. I Bogusiowi dać, porozłożymy do braci tam po tym, do wszystkich, Kazikom, Oli sobie.
No.
Także co, Michael? Wszystko dobrze.
Co no. Wszystkich pozdrawiamy, no.
No. Ja. O, Boguś jest. Boguś, chodź no.
Czerwony.
Paczuszka jest, paczuszka. Patrz, ja myślę, że on jest na rejonie, a on jest w domu. No. Cześć, Boguś. Tu masz paczuszka. Daj mu. Daj mu Bogusiowi. Czekaj się na przywitam. Cześć, Boguś. O kurde, cześć.
No. No, no batoniki.
No. Trzymaj, weź się.
Stulecia.
Aha, dziękuję za ciuchy, za ciuchy, super.
Jedna ty paczka masz? No. Ja, dobrze, no.
Wszystko mi się przyda, a najbardziej te skarpetki.
No. No. <laughs> No.
<laughs> Bo teraz, Achimku, jest jedna sprawa ino.
No.
Przywieź wody.
Woda nie masz, piątki.
Nie mam wody nic, ani herbaty się nie mogę.
To daj mi puste baniaki.
Nie mam, wszystkie żeś pozbierał już.
Nie masz. To od Marka weźmiemy. Marek mu tam w budzie.
Ale Marek...
Nie ma go. Marek jest na rejonie. Dzwonił nam też teraz.
No.
Na, one są na tej hołdzie, wiesz? No tutaj.
Aha, no a jo, ostatnio żech znalazł fajny przewód, wiesz?
Ja?
Aluminium i ten Marek, ja powiem, Marek, weź go, bo ja jada do opieki, żeby się nie uświnić, nie z niego.
No. A? No, no.
I on go przyniósł, ale się nie kwapi, żeby go rozebrać.
No bo tam jest dopiero na zadku, wiesz?
No.
No, muszę mu kątowka przynieść, on to potnie. I potem będzie rozebierał.
No ale to, to będzie fajny pieniążek będzie zaś, nie?
No.
Ja dzisiaj było, jeździł po tym, ja mu, ja mu dwadzieścia groszy mu w kieszeni.
No.
Nie ma nic, no nie, nie ma nikogo.
Nie ma nikogo na rejonach tak zbytnio, wiesz, bo, bo, bo teraz ludzi jest dużo takich, wiesz, co, co zbierają wszystko.
Nie chcę tak stać, bo ja ubrał się te czyste, wiesz jak?
No, no nie, nie ujedz.
No i kurde, jeża nich na nich na, na łbach.
No. A jak z tym dowodem tam? Nie ma?
Mam, ja, jasne, że mam.
Masz już dowód? No to fajnie, to dobry.
No, no, mam, no, wnówka, dowód, ten.
No. Mhm.
No, ale co z tego, ja mam długów narobione i teraz jak pobiera pieniądze i wezmę pieniądze jakieś.
No.
Aha, nie ma jeszcze tego z, y, na komisję, żeby stanąć?
A.
Kiedy i co? A jest problem, ja był w opiece, nie? Pobrać bony.
A, no, no.
I jej pokazał ręce, nie?
A.
Ona padła, Boguś, ty masz odmrożenia, to jest odmrożona ręka. A to jest ta, co?
No bo tyś ją nie przykrywał, jak żeś łaził, nie? Tyś mi miał tą szmatką taką.
No, no, tą szmatką, no.
No to musisz ją do kapsy, kurde, dać.
Ale ja, ja grzeja się pod dupą ją.
Co, nie masz rękawicków?
Żadnie. Nie mów, nie mów.
No to ci zaraz dom z auta jakieś rękawiczki, czekaj. Później idziemy to zanieść jeszcze do Beaty. Zaraz mu dom jakieś makowej.
Pójdź, idziemy to zanieść i przyjdziemy. Bogu, to weź ta woda ci też przywieziemy, wiesz?
Dobra.
Do, pójdź. Ajajaj. Tak to jest, wiesz.
No.
No. No dobra, te baniaki się weźmie. To im tam powieszymy na klamka i będzie. Przyjdą z roboty, to będą mieli, wiesz?
No.
No. Dobra, powieś im to na ta klamka tam, na ten łun. Wiesz. Te kółko im zaraz się zrobi sam. Wiesz, jak tutaj już jest wykręcone, no ale kurde nie było takiej dętki, bo to roz, rozwaliło, wiesz, jak wybuchło, wiesz jak, no.
No.
Dobra, to na razie tyle, jeszcze raz dziękujemy za wszystko i po, pozdrawiamy.
I pozdrawiamy i życzymy dużo zdrówka.
No, hej.
I gitara gro.
O, aluminium osobno, tutaj taki aluminium, tutaj ołów, tutaj ten, no.
No, widzę. E, miedź, ołów masz.
A tu jeszcze na ognisku jeszcze.
E, <laughs> jak Klaudiusz leci?
Dobrze, kurde, no, kurde, no, super, no wiadomo, nie no.
Hmm. No.
No to, to, to będzie pauza, bo to sypią, a nie tego, nie?
No i to jest sobota, niedziela, to zaś nie, no to zaś...
No właśnie będzie pauza, no.
Zaś się sam coś mogę porobić, po, po, po tym podować, wiesz jak?
No ja, no ale to, no ale to poszyknie, wydaje.
No, że się zaś drzewa, się, się drzewa zaś, no widzę, fajnie.
A pani już drzewa już poszło. Podoba się, że no. Się od od pola, ale zaczęło pruszyć jeszcze, teraz jedno po południu nie wiadomo, nie, to tak nie może być.
No. Mm.
No.
No ale tu się hajcuje, albo tu się ty zrobisz, nie?
No właśnie. Słuchaj, czujesz?
Ja, ty sam. Ja, ale to pójdzie na dobrze.
No, tu masz te... No, drzewo się tam robi, tu też widzę wszystko. No, to dobrze. Klaudiusz, weź, no tu masz taką małą paczkę.
Lepiej
Bo, bo dziołchy ci tutaj...
no wiem, no, no, no bardzo, bardzo, bardzo dziękuję właśnie, no.
Dziołchy ci dali ze sklepu, tu ze Szombierek.
Ja, ja.
No, ze Szombierek, no.
O, będzie.
No tam od, od pana, od tam ten ochroniarz jest. No, nie, no.
Nie, dziękuję bardzo ślicznie, wiadomo, no i po, dziękuję bardzo, wiadomo tego, nie?
No. <laughs> No.
No, że, no, nie, no, że tak paczka, ale, no, ale paczka zawsze, wiadomo, że paczka.
Ja. No słodycze tam masz, bo ty lubisz.
Ja mówię, dobra, ja lubię, no.
No.
Bo później nie narzekaj, że masz cukier.
Dobra, trzymaj.
Aha, nie, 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 no, czekaj, no,
<laughs> Ja, schowaj się, synek, to tam.
Bo cię później ciężko dobudzić.
no, jeszcze, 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 ale to wiadomo, ale to możemy to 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 to
Ciepło? No. To się no hajcuj. Ja.
O, idzie tancować.
No.
no nie, no to ale bardzo dziękuję wam, dziążki fajne, że ty, te, te proszę dalej, ja?
No trzeba żartować, no.
Tu ze sklepu, ze Szombierk, no nasze tu.
Że te proszę. No, dziękuję dziążki, fajnie, żeście mi dali fajną paczkę, no.
No.
Wiadomo o co chodzi, no.
No wszystkim my by musieli porobić, nie?
No, ja, no wszystkie wiadomo o co chodzi, no.
Bo każdemu dali, no. A tu żeś to zrobił też, ja wszystko, ja.
Ja, no wiadomo, no tak to się to wiadomo, ty, nie, no, ty, no, no, tak żeby było dobrze, znaczy, no, wiesz jak to jest, no.
Ja. Ja. Dobrze, no.
No to, to jest sprawa zoomy, no, tam się mu, też mu zoomu jeszcze, nie?
No. Widzę, puszki, to wszystko zbierasz.
No, wiadomo, no ale wiadomo, no wiadomo, że jestem bezdomny, wiadomo, że tego nie, no.
Będzie dobrze, Klaudiusz.
Ja, no i no, no, żeby to tym. A kiedy, na razie, na razie wy to, wy chciał coś powiedzieć?
Coś chciał powiedzieć?
Że tym, My dopiero nie możemy iść, coś łatwe mi się daje, bo no, że ten, jak ja ten, jak coś, jak coś przyjdzie do ciebie, nie?
Ja wiem. Ja, jak przyjdzie to une, na ten dowód to wszystko, ja.
No, jak, jak jakoś ty, korespondencja, nie?
Ja, ja.
No bo jak inaczej?
No inaczej nie załatwimy nic, no.
No nic, no. Widzisz jak no skórę, no to, no to no wyćbuję, tak, nie?
Ja.
Achim, jest tak, nie?
A u sąsiadki był wczoraj?
Było jak no, ja wszystko osiem Achim porzuciłem, to też ona też cię ma na tym, na tym.
Pozdrowiłem. No. To dobrze.
No, ona też cię mówi, nie? No.
To fajnie, Klaudiusz.
Ja.
To się zaś po tym drzewa sam na nóż, trochę, wiesz?
Ja, no bo ja tak no nawet drzewem, a na mycy to tam no węgli ma się nowe, ale tak, tak, tak troszkę, troszkę i tak chyba tym, nie?
No. Ja. Po tym węglem zaś. No. Ja, ja.
Ja się siedzę, wiesz jak to jest.
Tebe się podoba, nie? Tebe sam sam urzędowo, co?
<laughs> A mu się to podoba, nie?
<laughs> Ja, ty, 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 Michael.
Michael.
Jeszcze dość takich rzeczy.
No.
Ja. Nie tak się to do środka.
Ja, daj się to do środka.
Ale patrz, ale ogolą się, patrz, jak powiedział, ogolą się.
No, ogolłeś się. To dobrze.
Ja no, tutaj warzyki brakują, ale dobra, ty, no, dobra, bo ja to...
Tam też możesz na przodku złom, nie? Tam kole krepy, nie?
Ja tutaj, tam, tam, tutaj, tam, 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 tutaj już to, ja to tam podjada, wiesz, nie?
Tu na tym, no, na tym wink, na tym winklu.
Ja, no to się, no to wezmę jutro i to się pojadę, tam jeść to tego, no nie wiem, no.
No. Ja.
Tu jeszcze masz oluj.
Ale patrz, jeszcze, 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 bo jeszcze, jeszcze mam piąte, jeszcze mam.
Co? A, no widzisz, no to się szanujesz.
No, wypłata wczoraj było, no patrz, było, no, no,
No, <laughs> do, do, dobra, no.
no nie, no, nie, nie, myślę, że...
No. Co? Kara, dobro.
Karadowo, zarobek będzie.
To, bo tamten, bo ty, tamten co my mamy na ogródku to waży sześćdziesiąt sześć kilo, nie?
No. Ja. A ty niecałe pięćdziesiąt, wiesz jak, ale ty, Marek, na niego jak dos, te glajzy, albo te, te kątowniki, te, wiesz jak.
O, tu tak ci powiem, dwieście kilo się jada.
No. No, sam się jedziesz.
Jo.
No.
No teraz zaraz walczymy na choda, żeby to zarobić, żeby na niedzielę było.
Ja. Te, ino Marek, jak pójdziecie z Beatą albo coś, oblekajcie rękawiczki.
Ja to mamy, ja to mamy.
No, oblekajcie i tu szyja, tak jak Michael szale, wszystko, wiesz, bo teraz jest zimno.
A to odkryty, proszę, a później niebo zastaw lotnikom.
No nie, bo, bo, bo teraz się kurwa ciepło.
Dobra, jedźcie obcy, jadymy tam jeszcze to zawieźć.
No.
Ja.
Jaba się!
No i pojedźcie się, kurde.
<laughs> Nie no, to żartować.
No. No. Zawsze się go przywieźcie nazad, wiesz, zamknij go tam na keta. No, pomóż mu to tam, tam Michaelek, bo tutaj gładko, żeby zaś, żeby ktoś noga nie złamał, albo coś, albo ręka.
No, chyba auto jak.
No. No. Na razie się go tu został przed furtką, nie? No. Tu za te cegły, Marek, na prawo, tu za te cegły. Tu, tu, Marek, tu, tu.
No tu go prosto.
No, za te cegły. O, tam już.
Ja i tu, tu zawsze go wiązał i tu.
No.
A nie, no to do, do grubszego drzewa.
To to ci ktoś złomie i...
Nie, do takiego cienkiego nie, no tu się będziesz wiązał, tam dalej się zrobił, wiesz? Ty, a ja tak myślę, ja bać, Boguś ma szerszą furtkę, to do Bogusa wjedź i tam na zadek. Za hajzel.
Albo tam.
I za hajzel.
I zachajcie go przypiąć.
Ja. No.
Dobra, na razie nie, bo...
Ja. Kara jest dobro.
Ja.
Dawaj, pięć, dawaj pięciola.
Zarobek będzie. Ja, zarobek będzie.
Dawaj, Michael, tak samo.
Dobrze jest.
No. To pójdź, idź tam jeszcze na hajcu.
No rękawiczki, rękawiczki se kurde weź. Bo ciągnie, ciągnie po tych kurde paliwach.
Na hajcu ty Beacie jeszcze. No.
Ja robi, ma to coś zarobić, nie?
Ja, jak szują, to tam wiesz, to jest dużo.
Jest to waru, jest.
No.
Podam ci.
A nie było na czym przywieźć, wiesz, bo z głodą, nie? Bo tam ty mają wózeczek pana, my to dopiero jadymy w niedzielę po te kółko. No.
Dzisiaj cię wiezie na furmance.
No. Ja.
Powiedział, będzie twoim koniem. Ja, patataj, patataj.
No, Beata taki fajno, fajno kara mocie.
No.
No, wielko.
Teraz się siodełko, ryczkę,
Wiesz ile, wiesz ile tam wejdzie?
No.
ryczka se weźmiesz, się siedniesz, on będzie, a niech targo na hołda.
To co my te
Ja.
No.
dwa kursy, te, te, te dwa kursy
No.
Ale jeszcze tego nie ma.
robili teraz?
<laughs> Ale mogecie się dać jeszcze sznura albo coś, wiesz, tak na przodek i,
No to się zrobi.
To dwa kursy?
i ten, no.
No.
Co my dwa kursy robili?
No.
To te wody?
To na jedno pójdzie.
Ja.
To, chłopie, te wody to utrzymy.
No.
Wiesz ile?
O, Bogusiu poszedł.
Co?
trzysta, czterysta kilo.
Co, pasują, nie? Świeczki fajne wszystko.
Ja.
No. To dziękujemy dziochom z Kubiny.
No.
Ja.
Ja dziękuję bardzo.
A fuzekle też masz fajne ciepłe, nie?
Ja, te to
No.
Pani Bożence, no
są fajne.
Ja.
i...
O, te są fajne.
No. <laughs> Ja, te, te kolorowe.
Ale to
O!
No.
musisz tak no...
O!
A.
O, to ja myślę na, na noc lepiej to nie stanie.
<laughs> No to teraz te, ty, teraz musisz te fuzekle oblic, żeby z nogi nie było
Ja.
Na
zimno. I, i, i.
Ty, to ty będziesz myślał, że to jest ten Mikoła Mikołajek w
Ja.
Ja.
czekoladzie.
Ja.
Zobacz, że miała ubrana, a
<laughs> I nogi odgryziesz.
Ja. Bo on zazwyczaj tu śpi.
Jakie dobre, kurde.
No.
Jak się położę, a on śpi.
No bo on sam u...
Żeby potem mnie pogryzł.
No bo on usypił, nie? Bo tu ciepło przy tym piecu.
Ja.
No. Dobra, dawaj, pieciola, my też ruszamy.